Pracownicy Biura Ochrony Środowiska Orlenu co jakiś czas biorą udział w akcjach promujących ekologię. Tym razem w porozumieniu z leśnikami wzięli się za sadzenie drzew. Pięćdziesięciu pracowników przekonało się, że poprawne sadzenie drzew to nie jest taka łatwa sprawa.
Liczbę miejsc mieliśmy ograniczoną, zgłosiło się kilka razy więcej osób, natomiast ze względów i bezpieczeństwa, i tutaj instrukcji od nadleśnictwa musimy ograniczać tą liczbę.
Odnowienie lasu odbyło się na terenie Gąbina.
Powierzchni generalnie sosny sadzi się około od ośmiu do dziesięciu tysięcy sztuk na hektar. Tu mamy pół hektara, czyli mają przed sobą pięć tysięcy do posadzenia. Tak naprawdę pójdzie im to, myślę, że bardzo sprawnie i szybko. Jest pięćdziesiąt osób, dwadzieścia pięć par, więc licząc szybko to jest dwieście, dwieście sztuk na, na parę, czyli chyba już za chwilę będziemy mieli koniec. Idzie im dobrze, a tak naprawdę to nie chodzi o tempo, tylko chodzi o jakość, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby poprawili to w sposób, posadzili to w sposób dobry technicznie, co da gwarancję, że te, że te drzewka się przyjmą i wyrosną.
Za kilka tygodni leśniczy przeprowadzą inspekcję i sprawdzą, czy wszystkie sadzonki się przyjęły. Niektóre mogą mieć problemy, na przykład przez suszę. Warto podkreślić, że to było celowe odnowienie lasu. Lucjan Żukowski przekonuje, że lasy nie są wycinane przez widzimisię leśników.
To jest wszystko działanie planowe, zaplanowane, celowe. Celem jest prostym, żeby sosny, które za chwilę zaczną obumierać, w rezerwatach bardzo, bardzo dobrze to widać, sosny, drzewa stare obumierają, więc zanim pod względem gospodarczym nie będą do wykorzystania, należy je pozyskać i w to miejsce posadzić nowy las, tak żeby znowu te sosny, które będą miały siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, cieszyły oko innych młodych pokoleń, a nie zostawiać po sobie starych lasów.
Jak tłumaczy, w ostatnim czasie wycinanych było więcej drzew, bo więcej drzew osiągało tak zwany wiek rębny.